A my witamy Państwa po krótkiej przerwie. Robert Cichowlas z wydawnictwa Replika. Witam Cię bardzo serdecznie.
Dzień dobry. Witaj.
Od czego zaczynamy?
Dzisiaj zaczynamy od Grahama Mastertona, od jego książki Geniusz, która swoją premierę,
Nowiutka, premierkę będzie dopiero miała swoją.
tak, w poniedziałek w przyszłym tygodniu. Także świeżynka, jeszcze pachnąca drukarnią.
Czyli totalna nowość w telewizji ONTV, moi drodzy, w Waszych domach może być jeszcze przed premierą.
Dokładnie, Geniusz może zawitać jeszcze przed premierą.
Także serdecznie zapraszamy. Bierzcie udział w naszym konkursie, a teraz dowiedzmy się, o czym opowiada Masterton.
To jest w ogóle, autor słynie głównie z horrorów, ale też napisał kilkanaście thrillerów, powieści sensacyjnych. Także to jest jedna z nich. Zresztą do niedawna Biały Kruk na rynku, dlatego postanowiliśmy ją wydać jeszcze raz po tam 12 czy 10 latach. Jest właśnie thrillerem i to takim pokaźnym, mała czcionka, ponad 400 stron, także naprawdę jest co czytać. Geniusz pierwotnie ukazał się w ogóle pod zupełnie innym tytułem w Wielkiej Brytanii, Królestwo Ślepoty, Kingdom of the Blind. I była to książka, o której mawiano, że pewne wątki ma lekko niedopracowane. Graham Masterton od pewnego momentu dopracował, siadł przy temacie i stworzył historię już taką na cito dopracowaną, że się tak wyrażę, i opublikował ją pod nowym tytułem Geniusz. Ta zresztą książka,
No proszę, czyli jednak zwrócił uwagę na krytyków i odbiorców i mówi, być może coś tam jest niedopracowane, faktycznie.
tak to było, że rzeczywiście potem się okazało, że tak ją dopracował, że stała się jedną z bardziej znaczących pozycji w jego dorobku, jeśli chodzi właśnie o te powieści sensacyjne i thrillery.
Zasiądę jeszcze raz.
Jak już mówiłem, mnóstwo czytania, bo jest no, dość gruba. Zresztą fabuła również jest bardzo taka zawiła, bardzo ciekawa, intrygująca. Głównym bohaterem jest chłopak, który znalazł się w pewnej sytuacji bardzo przypadkowo, ponieważ uratował no, życie, można powiedzieć, starszego mężczyzny, który okazuje się geniuszem, tytułowym geniuszem. Prowadzi badania dotyczące właśnie sprawności ludzkiego umysłu, ludzkiego mózgu, bada funkcje, dochodzi, w jaki sposób możemy mózg wykorzystywać do tego, by stać się właśnie bardziej wydajnymi. Jego eksperymenty,
Czyli każdy z nas chciałby znać odpowiedź na to pytanie.
myślę, że tak. Każdy w ogóle aspekt, jaki bada, jest nie tyle też intrygujący, co momentami fantastyczny. Facet jest geniuszem i swoją właśnie wiedzą w zamian za uratowanie życia postanawia podzielić się właśnie z naszym głównym bohaterem, z tym młodzieńcem, który mu pomógł, który mu uratował życie.
Z tym młodzieńcem, który mu pomógł.
No a ten młodzieniec wiedzę zaczął wykorzystywać do własnych celów i W pewnym momencie ta właśnie wiedza zaszkodzi mu i to porządnie. Wpada w tarapaty. Zresztą nie tylko on, ale i jego rodzina. Także bardzo dużo jest właśnie takich wątków dotyczących stricte właśnie psychologii, ale i wykraczających poza ludzką właśnie możliwość rozumowania jako taką. I dochodzi do rozmaitych właśnie takich no, scen bardzo niebezpiecznych właśnie w życiu naszego bohatera.
Tak sobie myślę, jak wielkim geniuszem musi być sam autor, żeby napisać
No, sam autor jest, jak sam powtarza, co chwila do jego głowy wpadają nowe pomysły.
taką powieść.
Jest to jeden z tych autorów, który nigdy nie narzeka na brak weny. Mówi, że wręcz przeciwnie, że do końca swojego życia nie wykorzysta tych pomysłów, które już w tej chwili kłębią się w jego głowie i raczej narzeka na brak czasu na pisanie, mimo że publikuje po 3, czasami 4 książki rocznie. Więc no, jest autorem niesamowicie takim płodnym i nieprzeciętnym, a pomysły ma dobre.
Nieprzeciętnym.
To jest też autor, który dużo książek opiera na jakimś tam schemacie, tych schematów ma kilka, natomiast za każdym razem historia opisywana przez niego jest właśnie taka oryginalna, niesamowita, mimo że dotyczy już tam jakiegoś właśnie, jak powiedziałem, schematu. Właśnie wyjątkiem są tutaj thrillery i powieści sensacyjne, bo te opierają się na całkowicie różnych pomysłach, między innymi właśnie Geniusz. Tutaj mamy właśnie tego tytułowego człowieka, który potrafi badać ludzki umysł i coś tam wymyślił, podzielił się tajemnicą, facet wpada w tarapaty. Mamy na przykład Głód o Ameryce umierającej z głodu, wizja apokaliptycznego po prostu końca z wielkich, pięknych, wspaniałych Stanów Zjednoczonych. Mamy również nawiązania do II wojny światowej, do samolotu, w którym przewożono trucizny, tu na przykład thriller Kondor. Także no, każdy jakby tytuł to zupełnie inny pomysł, jeśli chodzi o powieści sensacyjne i thrillery Mastertona. Ja myślę, że właśnie Geniusz przypadnie do gustu również fanom i Johna na przykład Grishama i Frederica Forsytha, ponieważ
Czyli to bardziej w kierunku tego kryminału, aniżeli horroru.
tak, to jest raczej... Tak, bo to jest... Dlaczego? Bo to nie ma generalnie nic wspólnego z Grishamem czy z Forsythem, ale zachowany jest właśnie ten kanon powieści sensacyjnej i to, z czego tak de facto czytelnicy są zadowoleni, czytając tego typu książki, czyli właśnie styl, ta atmosfera taka, thriller, kryminał, właśnie to jest to...
Więcej psychologii, czy więcej takiej zwartej akcji?
Jedno z drugim się tutaj przeplata, bo to jest właśnie ta akcja, ale są również świetnie zarysowani bohaterowie.
Przeplata.
Portrety psychologiczne są stworzone właśnie tutaj po mistrzowsku. Zresztą to po Mastertonie od razu widać, jak jest książka troszeczkę grubsza, to on wtedy lubi, widać, że tak, ten opis jest bardzo rozbudowany, on wtedy widać, że poświęca sporo czasu również na bohaterów.
To ten opis jest rozbudowany.
Jak jest troszeczkę cieńsza, to wtedy sobie daruje tych bohaterów na rzecz akcji. Tak już właśnie wygląda ta charakterystyka jego książek.
Taki jest jego styl, tak, charakterystyka.
Także no tutaj mamy opowieść rozbudowaną, także myślę, że czytelnicy będą zadowoleni. Poza tym książka jest pełna ciekawych przemyśleń na temat w ogóle ludzkiej niedoskonałości, taka właśnie taka odbitka tutaj w stronę psychologii.
O tym to można pisać godzinami, mam wrażenie, tak.
A o tym można rzeczywiście pisać bardzo, bardzo dużo i bardzo długo. Także jaką cenę należy zapłacić za spełnienie marzeń?
Geniusz.
Odpowie na to pytanie właśnie ta książka.
Zapraszamy do tego, żeby ta książka pojawiła się jeszcze przed jej premierą u Was w domu. Wystarczy zalogować się oczywiście na naszym Facebooku, Facebooku ONTV i tam wziąć udział w konkursie. Jak jesteśmy już przy konkursie, to Robert wymyśli pytanie konkursowe.
Pytanie konkursowe.
Tak jest.
A jak nazywa się główny bohater powieści Geniusz? Nie było o tym mowy na antenie, ale można to sprawdzić.
Nie było, ale można z pewnością to sprawdzić, czyli jak nazywa się główny bohater tej powieści, powieść Grahama Mastertona pod tytułem Geniusz. Już szukajcie odpowiedzi w internecie, bo mamy tylko dwie książki, moi drodzy. Kto pierwszy, ten lepszy. My teraz oczywiście zapraszamy Was na krótką przerwę i już za chwilę powracamy. Czeka jeszcze jedna książka, która się domaga opisu.